Witam Cię, Julka, bardzo serdecznie.
Witam również.
Znajdujemy się, tak jak widać na ściance, Twoja twarz brzmi znajomo, no i dołączasz do tej rodzinki. No właśnie, czy to była oczywista decyzja, kiedy przyszła ta propozycja, żeby wziąć udział w kolejnej edycji programu Twoja twarz brzmi znajomo?
Absolutnie nie była to prosta decyzja. Towarzyszyło mi naprawdę wiele obaw związanych z tym programem. Tak jak w Tańcu z Gwiazdami czułam się dosyć pewnie, bo wiedziałam, że mam koordynację ruchową, raczej nie powinnam się przewracać <laughs> tam na tym parkiecie. Czy tak jak pani Iwona powiedziała, nikt mnie nie przenosił tam <laughs> z miejsca na miejsce. Tak tutaj wiedziałam, że to jest wyzwanie, bo, bo ja sama uczę się śpiewać dopiero od kilku lat i dalej poszukuję gdzieś swojej barwy, swojego stylu, w czym ja się czuję najlepiej, a taka myśl, że miałabym odwzorowywać w ogóle innych celebrytów i dopasowywać się do nich, nieraz bardzo trudnych wokalnie utworów, no to, to było, <laughs> to było trudne, żeby to przyswoić, ale stwierdziłam, że no kurczę, no gdzie jak nie tutaj? Gdzie jak nie tutaj, gdzie ja się tak pobawię, gdzie ja się tak poprzebieram, e, gdzie tak poudaję i przede wszystkim gdzie indziej się tak rozwinę.
Tak, to prawda, ale tutaj się zastanawiam, jakie było takie pierwsze wyzwanie, które ci przyszło do głowy związane z tym problemem, programem, no bo nie ukrywajmy, tak jak e, wspomnieliśmy, jest to gigantyczne e, wyzwanie, żeby połączyć koordynację ruchową, e, swoje zdolności wokalne i jeszcze, e, że tak powiem, dobrze się przedstawić przed kamerą.
Tak, po pierwsze w ogóle śpiewanie piosenek przychodziło mi na początku z dużą trudnością, bo jak swoje mam gdzieś zasłuchane, bo je piszę, później je nagrywam, później słyszę podczas kręcenia teledysków, tak jak wchodzę na koncert, po prostu je znam, każdy dźwięk znam bardzo dokładnie.
Mhm.
A tutaj trafiają się piosenki, których nie znam na przykład wcale i muszę się ich uczyć od początku, albo mi się wydaje, że je znam, bo sobie gdzieś podśpiewuję jadąc samochodem i lecą w radiu, a tu się okazuje, że dźwięki to w ogóle nie te, co mi się wydawało.
Tak.
E, więc nauczenie się tych piosenek w tak krótkim czasie było trudne. E, później w trakcie trwania programu zmierzyłam się z czymś, co wydawało mi się, że będzie moją mocną stroną, czyli tańczenie.
O.
Ale tańczenie po prostu jest super. Tańczenie i śpiewanie jednocześnie, ani to, ani to nie wyszło dobrze.
E, no, domyślam się, że to jest trudne, zresztą tak jak e, obserwujemy też poprzednie edycje, no to jest gigantyczne wyzwanie dla uczestników. No właśnie, ale czy mogłaś liczyć na wsparcie któregoś z poprzednich uczestników programu Twoja twarz brzmi znajomo, bo podejrzewam, gdzieś, gdzieś tam podglądałaś, co tam się dzieje w tym programie.
Tak, w ogóle przede wszystkim Dużo osób, które w tym programie były, namawiali mnie do tego, żebym tutaj przyszła, żebym zobaczyła, żebym się tak bardzo tym nie stresowała, nie, nie overthinkowała tego tak. Olek Sikora. Na, na Sylwestrze właśnie rozmawialiśmy o tym. To, to samo, ten sama rozmowa z Adasiem Zdrójkowskim. Oni we dwójkę byli jak tak, idź, idź do tego programu, idź, dasz radę, wierzymy w ciebie. Filip Lato, ogromne, ogromne wsparcie też dla mnie, bardzo mnie pociesza, jak mi się gdzieś tam noga powinie. No plus oczywiście moi wszyscy znajomi i przyjaciele, którzy akurat w tym programie nie byli, to mimo wszystko dają mnóstwo, mnóstwo wsparcia.
Dobra, to ja się zastanawiam, bo widzimy się oczywiście po raz kolejny w Polsacie. Czy ty się tutaj już zadomowiłaś?
<laughs> Tak, no to jest na pewno mm, taka stacja, którą darzę ogromnym, ogromnym sentymentem, głównie ze względu na to, że oni dali mi tą szansę jako pierwsi. Jako pierwsi uwierzyli we mnie, uwierzyli, że dam radę. Dostałam zaproszenie do mojego ukochanego programu. Później y, dostałam szansę poprowadzenia Sylwestra, gdzie no to jest najważniejsza <laughs> impreza w kraju. Ja nigdy wcześniej, słuchajcie, niczego nie prowadziłam. To był ogromny, ogromny kredyt zaufania, więc jak tylko dostałam propozycję do twarzy, to, to pomyślałam, że mimo tych trudności jakby chciałabym pojawić się znowu na jakiejś ramówce.
E, no właśnie, ale dołączyłaś do rodziny Polsatu e, w pewien sposób. E, zastanawiam się, czy są jakieś programy na chwilę obecną, w których jeszcze byś chciała wziąć udział, w jakiś, na jakichś płaszczyznach się sprawdzić, bo nie ukrywajmy, ale Polsat ma, bym powiedział, bardzo bogatą gamę rozrywkową.
Tak, na pewno mm, bardzo bym chciała odwiedzić Must Be The Music. Oglądam teraz, jestem na bieżąco, więc chciałabym tam studio odwiedzić. Kocham wracać oczywiście do Tańca z Gwiazdami. Uwielbiam być w Halo tu Polsat, ale jest jeszcze kilka takich programów, w których wzięłabym udział jako uczestniczka, niekoniecznie polsatowych, ale na przykład w Azja Ameryka Express.
Mhm.
Myślę, że, że chciałabym się sprawdzić i zobaczyć, czy w ogóle dam sobie radę. <laughs> Czy nie odpadnę, albo się nie poddam po prostu.
Ale słuchaj, to y, ty lubisz żyć w takim wiecznym pędzie, bo zauważyłem, że dopiero co się skończył Taniec z Gwiazdami, e, tutaj e, trasa, płyta, wszystko się dzieje dookoła, teraz jeszcze twoja twarz brzmi znajomo i to jest wieczny pęd.
<laughs> Tak, bo ja mam taki moment, zwłaszcza przy końcu roku się to pojawia. Jest grudzień, ja jestem jak, o Boże, jaki to był ciężki rok, już odpuszczam, już po prostu w tym roku wakacje, chillera, palemka. I przychodzi styczeń i w styczniu nie za dużo się dzieje, wszyscy raczej tam planują sobie dopiero rok i ja się zawsze tak nudzę w tym styczniu.
Tak.
Nie, po prostu nie mam w co ręce włożyć i jak tylko przychodzą jakieś propozycje, to jestem tak, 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 wszystko biorę, a potem trzeba z tym dealować w ciągu roku, więc yy, tak, <laughs> jest intensywnie.
E, no właśnie, ale ostatnio miałaś też okazję odpocząć, bo wyrwałaś się chociażby na weekend.
Tak, było cudownie, naprawdę. Byłam we Włoszech cztery dni, a czułam się, jakbym spędziła tam trzy tygodnie. Oczywiście aktualnie towarzyszą mi ogromne um, wyrzuty sumienia, bo nic nie ćwiczyłam <laughs> na tym wyjeździe. Choć z drugiej strony myślę, że dało mi to na pewno więcej takiej swobody w głowie, niż jakbym faktycznie zarzynała te kolejne postacie i cisnęła i ćwiczyła. Mam większy luz, no i zobaczymy, jak to wyjdzie w odcinkach, czy, czy na dobre, czy niekoniecznie.
Właśnie wydaje się, że, że ten luz w głowie jest potrzebny, w szczególności przy tym programie, no bo jednak e, jest to gigantyczne wyzwanie, żeby wcielić się w konkretną rolę, w konkretną postać.
Tak jest. Myślę, że w ogóle trudność tego programu polega na tym, że czasem trzeba odpuścić i pozwolić sobie na to, żeby brzmieć dziwnie.
Mhm.
Bo dla nas w głowie jest to bardzo dziwne. Ja nieraz na lekcjach, czy, czy już później tutaj w studiu, ja się czuję trochę, jakbym parodiowała daną postać, a absolutnie nie chciałabym tego robić. I wtedy właśnie nauczycielki śpiewu przychodzą i mówią: jeszcze mocniej, jeszcze, jeszcze bardziej ta barwa. I ja mówię: jejku, jak jeszcze, jeszcze bardziej. I potem oglądam nagrania i faktycznie ja chyba po prostu chcę brzmieć ładnie, chcę brzmieć podobnie do siebie, a trzeba to totalnie odpuścić i, i nie przejmować się niczym i świetnie się bawić. I wtedy to wychodzi najlepiej.
A czy jest e, wokalista, artysta lub utwór, który chciałabyś właśnie tutaj na, na scenie Twojej twarzy brzmi znajomo e, zaprezentować?
Jest taki utwór, jest taka artystka, ale jest ona piekielnie trudna. I może jak będziemy gdzieś bliżej końca programu, zobaczę, na ile mój wokal jakby będzie funkcjonował i tam najwyżej szepnę słóweczko, że czy pomodlę się do tego po prostu grzyba, <laughs> żeby mi się wylosowała Christina Aguilera.
O.
Christina no jest niesamowitą wokalistką, uwielbiam jej piosenki. Film Burleska oglądam średnio pięć razy do roku i, i, i coś może bym stamtąd zaśpiewała, ale to, to <laughs> zobaczymy, bo na pewno będzie to ogromne, ogromne wyzwanie dla mojego głosu.
Ale słuchaj, wyzwania, lubisz wyzwania, zauważyłem, więc to nie będzie dla ciebie żaden problem.
Najwyżej wyjdzie do kitu. <laughs>
Ale właśnie tutaj wspomniałem o, o weekendzie. Byłaś e, na wyjeździe razem z Kacprem i już podejrzewam, że się tutaj sprawdzałaś komentarze, co tam szepczy, szepcze w internecie.
Tak jest.
No właśnie, wiele osób się zastanawia, co was łączy.
Przede wszystkim Kacper jest dla mnie teraz ogromnym wsparciem. Jest artystą z prawdziwego zdarzenia. Słuch ma tak dobry, że nie poznałam nigdy <laughs> osoby, która tak perfekcyjnie słyszałaby dźwięki, więc bardzo, bardzo dużo pomaga mi tutaj w programie. Ćwiczy ze mną te piosenki. Zresztą Kacper jest teraz półfinalistą Mam Talent, więc w najbliższą sobotę idę na, na publiczność i cieszę się, że ja też będę mogła go, go wesprzeć, bo, bo jednak on bardziej żyje w tym świecie artystów, koncertowania za granicą, a, a to może być dla niego coś nowego, choć miał z tym doświadczenie przy, przy tworzeniu z Andrzejem Piasecznym.
Mam talent. Tak.
E, Ale, ale cieszę się, że możemy się tak po prostu wzajemnie wspierać.
To ja się zastanawiam, gdzie się poznaliście, bo, że tak powiem, taką e, bratnią duszę, która też artystycznie gdzieś tam może cię wspomóc, ciężko jest znaleźć.
<laughs> Tak, to prawda, to, to jest naprawdę skarb, żeby znaleźć taką osobę. E, przez social media, <laughs> jak chyba, chyba wszyscy aktualnie.
E, Julka, i na sam koniec pytanie, bo zbliżają się święta wielkanocne. No właśnie, jak ty zamierzasz spędzić ten, ten czas, bo wiemy, że jest aktywnie, ale czy znajdzie się chwila na odpoczynek?
Nie. <laughs> Moja chwila na odpoczynek była właśnie teraz we Włoszech. E, niestety na święta wielkanocne. W tym roku nie będę mogła wrócić do domu, nie będę mogła spędzić ich z rodzinką. E, będę się przygotowywać do kolejnego odcinka e, Twarzy. Będę się przygotowywać, przygotowywać do czegoś, czego jeszcze nie mogę zdradzić, ale co też się wydarzy w tygodniu zaraz po świętach, więc głównie będę trenować, ćwiczyć i, i, i dawać z siebie wszystko. Zresztą chyba jak zawsze. <laughs>
Tak. <laughs> Julka, to ja ci życzę wytrwałości i szczęśliwych, wesołych świąt wielkanocnych.
Dziękuję bardzo.